To, że ty chcesz normalnej relacji. To, że ty chcesz... Cicho, patrzę, czy stara nasłuchuje. Czekam, aż wyjdzie z kibla. Żartuję. Nie mieszkam z moją kobietą. Bo nie nagrałem filmiku z podejść. Dobra, już nie będę hejcił. Dobra. Nagram, dobrze, nagram, no. Biorę Instagrama, w level mi na mieście skoczy. Rozumiem, że chcę, jeżeli... Inaczej. To, że chcesz mieć normalne, fajne, prawdziwe, szczere relacje, to nie walcz z tym. Znaczy, że wszystko z tobą jest okej. Naprawdę, znaczy, znaczy, że wszystko z tobą jest okej. Że nie jesteś jakimś świrem, nie jesteś jakimś wariatem, nie chcesz wykorzystywać ludzi. To jest dobre. To należy pielęgnować. Nie należy się tego wstydzić. Nie ma w tym nic złego. A wręcz uważam, że jest to godne pochwały. I to nie jest tak, że takich kobiet nie ma. Są. Tylko widzisz, jak ostatnio czytałem coś zajebiście, to jest zajebiście mądre, że związek nie polega na tym, żeby, wiesz, nim sterować, tylko żeby stać się najlepszą osobą dla tej osoby. To nie znaczy, że masz być najmilszy, tylko najbardziej wartościową osobą, najbardziej wnoszącą wartość w tą relację, bo związek to jest relacja dwóch zadowolonych z siebie osób i spełniających się osób, które spotykają się, żeby spędzać razem czas i wnosić jeszcze więcej wartości do życia swojego nawzajem. Ja tak na to patrzę. I powiem szczerze, że mimo tego, że miałem różne kobiety, różne związki, to uważam, że miałem bardzo duże szczęście do kobiet. Bardzo duże szczęście do kobiet. O, może... No, widocznie tak duże, jak zasługiwałem. A już idę już jestem kark wymasować znów. Ale tak, i jestem z tego zadowolony, wiesz, że ja nie miałem relacji na zasadzie, a będę udawał z- związek. Nie, nigdy się do czegoś takiego nie zniżę, żeby udawać miłość. To jest dla mnie w ogóle... No, wbrew wszystkiemu, wbrew wszystkiemu, wbrew jakimkolwiek zasadom. To jest niepojęte, jak takie coś można robić. A są ludzie, którzy tak robią.
No na szczęście głęboko wierzę w to, co mi wiadomo, że to nie są moi klienci. Wiesz? No bo to byłoby, to byłoby za mocno. To byłoby za mocno. I pamiętaj o tym, że taka moja propozycja, że to, że chcesz stworzyć normalną relację, jeśli ludzie będą nawzajem szanować, dbać o siebie, to jest okej. Ale jednak pewnych zasad nie zmienisz. Mhm. Nie zmienisz pewnych zasad, nawet jeżeli byś bardzo chciał. Bo dalej związek nie jest od tego, żebyś ty się terapeutyzował. Związek nie jest od tego, żebyś się naprawiał. Pamiętam, kiedyś usłyszałem coś takiego, to po prostu no myślałem, że się położę na ziemię i będę tarzał ze śmiechu duchowy związek, gdzie ludzie przerabiają swoje lekcje. To może przerób lekcję nie bycia pizdą. I byłoby bardzo miło. Na pewno twoja dziewczyna się ucieszy, jak sobie taką lekcję przy-, wy-, przerobisz, jeżeli taką będziesz miał. Widzisz, jeżeli chcesz tworzyć normalne, fajne relacje z ludźmi, nie chcesz nikogo wykorzystywać. Chcesz, żeby to były udane relacje, prawdziwe relacje, było w nich prawdziwe uczucie, albo chociaż prawdziwa życzliwość, bo to, widzisz, można, moim zdaniem miłość ma wiele obliczy. I ma wiele obliczy, choć tą samą twarz. A, to kurwa zajebał, no ale poeta. I czasami jest tak, że można kogoś kochać i nie trzeba o tym mówić. I kiedyś przeczytałem właśnie w jednej z takich książce takiego Turka, tureckiego biznesmena, że prawdziwi kochankowie nie znają swojej miłości. I ja miałem ten zaszczyt, że kochałem wiele razy i kochałem szczerze. I to nie jest tak, że w życiu jest jedna wielka, prawdziwa miłość, a później już nic. To jest pie-, pieprzenie. I miałem ten zaszczyt, że naprawdę kochałem szczerze i autentycznie. Nawet oczywiście później so, w niektórych sytuacjach dochodzi ego do głosu jednej strony lub drugiej, albo obydwu, albo pewien etap się kończy. Ale są sytuacje w takich, w których spotykasz się z kimś na jakiś czas i ty podświadomie czujesz, że to jest na jakiś czas i że to się kiedyś musi skończyć. Ale to znaczy, że masz sobie zabrać to piękno? Dlatego widzisz, poza oczywiście tym całym moim przekazem, który mam dla ciebie, tym, wiesz, konkretnym męskim przekazem, konkretnym męskim działaniem. Dlaczego tak o tym mówię? No bo ja wiem, że to działa. Ja po prostu wiem, że to działa. I najlepsze, co możesz zrobić dla kobiety, to dać jej właśnie prawdziwego mężczyznę. Nie zasłaniaj się tym, że ty będziesz teraz porządny i wtedy znajdziesz porządną dziewczynę. Pamiętaj, że słabość to nie jest y, legitymacja na to, że ty, żebyś ty mm, mógł y, nie dbać o siebie, nie dbać o swoje zasady, wartości, nie, nie kultywować ich i nie być męskim facetem w związku. Na tym nie polega miłość, że się wysprzęglasz babie ze swoich wszystkich problemów, a później dziwisz się, dlaczego traci tobą zainteresowanie. No niestety, no. Jeżeli ona ma się poddać pod twoje przewodnictwo, no to musi być ktoś, kto przewodzi. I lepiej, żeby to był ktoś, kto sobą coś reprezentuje. A ja mogę ci pomóc przekroczyć te błędne postrzeganie siebie, kobiet, świata relacji, zasad relacji, dzięki czemu fajny facet nie będzie popełniał już głupich błędów, które mogą być przez kogoś źle zinterpretowane. I nauczy się tworzyć relacje z kobietami bez względu na czas ich trwania, które będą wartościowe dla obu stron. Co też jest ważne. No i przy okazji będzie dużo seksu. To chyba Cię interesuje. No, ciężko, żeby kobieta chciała uprawiać seks z mężczyzną, którego nie szanuje, prawda? No, mówimy na to prostytutki, ale raczej takie pani się nie interesują. Oczywiście wiem, nie wszystkie, dużo ogólnienie. No, więc jeżeli chcesz szczerych, prawdziwych, autentycznych relacji, być autentycznym, szczerym, uczciwym w tym, co robisz, męskim, fajnym, atrakcyjnym mężczyzną, pod tytułem tego filmu klikasz więcej. Masz tam linki do moich kursów na YouTubie, oczywiście na telefonie. Będziesz musiał kliknąć więcej, żeby się opis wyświetlił. A może dodam też w komentarzu linki do, do tego. Choć nie wiem, chyba, chyba nie będą linki aktywne w komentarzu. Zresztą wejdź w opis. A jeżeli oglądasz to wideo na Instagramie czy TikToku, to masz link do mojej strony. Albo będzie wklejony poniżej, albo, mm, albo będzie w bio. Pozdrawiam, zapraszam.